Witam moi drodzy na kanale Gotowanie po mojemu. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować pyszną i szybką przekąskę idealną na imprezę. Jest to warkocz ciasta francuskiego z łososiem wędzonym oraz serkiem twarożkowym. Tu macie wszystkie składniki, które będą nam potrzebne do przygotowania tej pysznej przekąski. Ciasto rozwijamy i na środku smarujemy serkiem twarożkowym. U mnie to jest serek ze szczypiorkiem, ale można dać dowolny inny ziołowy albo taki śmietankowy. Układamy na górę łososia wędzonego w plastrach. Tutaj mamy sto pięćdziesiąt gramów łososia. Całość posypujemy opcjonalnie tartym żółtym serem oraz siekanym koperkiem. Można to być również siekana pietruszka, szczypiorek albo można pominąć ten etap. Teraz kroimy w paski ciasto francuskie i drugą stronę tak samo. Paski zwijamy na górę, tak jakbyśmy pletli warkocz. Teraz roladę przekładamy na blachę wyłożoną papierem do pieczenia i smarujemy roztrzepanym jajkiem. Górę posypujemy ziarenkami czarnuszki oraz sezamem. Gotowy warkocz przekładamy do piekarnika nagrzanego do dwustu stopni i pieczemy około dwadzieścia minut do zrumienienia. Po wyjęciu z piekarnika chwilę studzimy i kroimy na kawałki i delektujemy się pyszną przekąską z ciasta francuskiego. Taką przekąskę można podawać na ciepło oraz na zimno. Zapraszam również na inne filmy na moim kanale, gdzie znajdziecie również inne przepisy na szybkie przekąski z ciasta francuskiego. Do zobaczenia w kolejnym filmie.